Cześć wszystkim, witam Was serdecznie dziewiątego grudnia i witam Was w kolejnym vlogmasie. Jest godzina szósta czterdzieści i ja właśnie wychodzę z domu. Dojechałam pod uczelnię. Szczerze trochę martwiłam się, że mogę się spóźnić, ale jeszcze mam dwadzieścia minut do parazytologii. No i jak to poniedziałek, parazytologia, histologia i seminarium z histologii, dwie wejściówki, wyjściówki, zobaczymy co będzie. Zobaczymy, jak te poprzednie poszły. Mam nadzieję, że poszły, bo tak mi się nie chce już tego poprawiać. Wystarczy, że w przyszłym tygodniu mamy poprawę z pierwszych naszych szpilek, no które y, zaliczyły chyba tylko dwie osoby, jakoś tak, więc no, będzie trzeba do tego się jeszcze przygotować, ale to z kręgów, y, mostka i z żeber. Wydaje mi się, że nie będzie źle, ale zobaczymy. Mam dzisiaj fajny outfit, taki, zobaczcie, mam ten świąteczny sweterek, który dostałam od House'a, mam rajstopy i spódniczkę, także podoba mi się.
Przyjechałyśmy do Castoramy kupić lampeczki, bo słuchajcie, ostatnio moje, no nie wiem, co tam się stało, albo jakieś zwarcie i dosłownie wystrzeliły mi e, lampki, całe szczęście nic się nie spaliło i kupujemy też nowe lampki do salonu, będziemy mieli piękną, wielką choinkę żywą, także musi się pięknie świecić.
Słuchajcie, wróciłam do domu, a tutaj czeka już na nas nasza przepiękna choinka. Panowie z W B Choinki Warszawa dostarczyli nam ją do domu i dostarczają do domów na terenie Warszawy, co jest super opcją. Zobaczcie, nasza choinka już stoi, jest po prostu przepiękna. W B Podłoga Choinki Warszawa, tak nazywa się ich profil na Instagramie. I po prostu zobaczcie, co oni tworzą i dowożą, bo właśnie u nich możecie zamówić choinki z dowozem na terenie Warszawy, ale możecie też jechać sami, wybrać sobie waszą przepiękną choinkę, która przystroi wasz dom w czasie świąt. No, ja jestem naprawdę zachwycona. Co roku szukamy, jeździmy, staramy się, aby ta choinka była przepiękna, stajemy wręcz na głowie, ale ona nigdy, no, no nigdy u nikogo w domu, nigdzie nie widziałam tak przepięknej, żywej choinki. Jakby ona jest idealna, dosłownie jakby była namalowana. Jest gęsta, jest wysoka, jest równa. Jest to ich właśnie firmowy świerk formowany. No i po prostu jest idealny, co mam więcej mówić. Dołączam Wam po prostu tutaj zdjęcie, rysunek na Waszym monitorze. No widzicie sami. Zostawiam Wam link do, w opisie i jeżeli potrzebujecie choinki, to wiecie, gdzie szukać, bo naprawdę ja, bo słuchajcie, jakby ja jestem naprawdę zachwycona. No nigdy nie widziałam tak idealnej choinki. No aż po prostu, no jest taka piękna.
Powiem Wam, że ona jest naprawdę tak gęsta, że jak ją stawialiśmy, to aż normalnie nie, ciężko było złapać, bo ona ma tutaj tyle gałązek. Jest bardzo, ale to bardzo ciężka, więc trzeba mieć też e, wytrzymały stojak. No ale ona robi taki efekt. No po prostu cud miód i na pewno nie zmieściłaby się w moim samochodzie, <laughs> także super też, że mieliśmy właśnie dostawę do domu. Nie no, nie wierzę, zobaczcie, to tysiąc lampek starczyło nam dosłownie na sam, ale to sam dół choinki. Nie wiem, czy to była jakaś oszukana sprawa, kurczę. Niby to, to był dosyć długi łańcuch. Czy ta choinka jest aż tak gęsta i tylko tyle e, te lampki pokryły? Zobaczcie, no hit. Tyle. I to jeszcze jakoś beznadziejnie rozłożyłyśmy. Chyba musimy poczekać na mamę, jednak same sobie z tą zabawą nie poradziłyśmy. Uwaga, oficjalne odpalenie choinki w naszym domu.
Ale wyszło czadersko. Słuchajcie, udało nam się i dokupiłyśmy lampek. Koniec końców jest ich cztery tysiące. Także no, kurczę, taka wielka, gęsta choinka, no to i musi być wiele lampek. Wygląda czadersko. Teraz bombki. Choinka jest już w pełni udekorowana i powiem Wam, że naprawdę przed chwilą właśnie rozmawiałyśmy tutaj z dziewczynami, że nigdy nie byłyśmy tak zadowolone w pełni. Zawsze było jakieś ale, ale wiecie, ale tu mogłaby być gęstsza, ale tu mogła być równiejsza. Ta choinka naprawdę jest idealna. No i jeszcze raz powiem, ale dziękuję W B Podłoga Choinki Warszawa za tak przepiękne drzewko właśnie świąteczne, które stoi teraz w naszym salonie i po prostu każdego dnia będzie mogło cieszyć sobie na nim oko, bo wygląda po prostu idealnie.
Pokazuję Wam już, co było w dziewiątym okienku. Już jest mega późno, także szybciutko Wam tylko pokażę. Mamy tutaj odżywkę emolientową, tak jak myślałam, że będą miniaturki. Mamy batonik, idealnie się przyda na uczelnię. Herbata Earl Grey, więc fajnie, bardzo lubię. Tea Light Black Cherry, a z Bourjois mamy taki oto błyszczyk.
Dzisiaj mamy wtorek, dziesiątego grudnia i otwieramy kalendarze adwentowe. Powiem Wam, że ja wstałam późno i coś mi pobolewał brzuch, E, I rano zeszłam na dół, podziwiałam choinkę i działałam już z anatomią. E, o, dzisiaj mamy po prostu taką zwykłą premium Celion Tea. E, fajnie, lubię taką. Tutaj mamy dziesiątkę z Bourjois i dzisiaj mamy tutaj eyeliner, czarny eyeliner. Fajna, klasyczna rzecz, myślę, że przydatna. Tutaj dzisiaj mamy taki zapaszek i powiem Wam, że ja tego zapachu chyba nie znam, co jest wyjątkiem. O, jest to taki choinkowy zapach. Mamy ujędrniający balsam do ciała. A tutaj za to dzisiaj powinien być y, słodycz i wydaje mi się, że to W W W. Zgadza się, W W. Rano zawiesiłam również y, nowe lampki na choinkę. O, zobaczcie. Są takie, że raz mogą być zimne, raz ciepłe i możemy też pomieszać, że będą migać raz ciepłe, raz zimne. Ja lubię ciepłe, więc zostają ciepłe, ale chciałam Wam dać znać, żeby być właśnie ostrożnym z tymi lampkami i z tymi świecącymi ogółem rzeczami, bo tak jak widzicie, ta sytuacja u mnie, całe szczęście nic się nie stało, ale pamiętajcie, żeby wyłączać z prądu y, takie właśnie rzeczy, bo naprawdę może stać się duża tragedia, tak nie wiem, dzieją się takie sytuacje, że ludziom niestety właśnie takie lampeczki podpalają choinkę i niestety może to skończyć się tragicznie, także błagam, dbajcie o siebie, pilnujcie i uważajcie na siebie, bo tak jak u mnie, ja byłam dosłownie przy tej sytuacji, ja tym pilocikiem, wiecie, zmieniałam tryby i nagle jakby coś tam się podpaliło, trz, było takie, wiecie, błysk jakby rozerwał się kabel, nie wiem o co chodzi, dosłownie on wyskoczył jakby z tego klikacza, którym ja klikałam i jedna część kabla została w prądzie, a druga część kabla na choince. I to było straszne. Nie wiem, czy pamiętacie, jak ktoś dłużej mnie ogląda, to wiecie, że ja miałam też taką sytuację, że miałam powerbanka, który się ładował i on wystrzelił i naprawdę dosłownie spalił mi podłogę i listwę przypodłogową. I gdyby nas nie było w domu, to dosłownie by nam się podpalił dom, bo my to z moją mamą ugasiłyśmy i całe szczęście mam tylko po fragmencie spaloną podłogę, ale on dosłownie skakał i płonął, więc dzieją się takie niebezpieczne sytuacje i trzeba być właśnie rozważnym i ostrożnym na nie. Wyszłam ze Złotych Tarasów, udało mi się kupić, co miałam kupić, czyli dwie mgiełki Victoria's Secret, jedna dla Klary, a druga na urodziny Aurelki, bo ma właśnie w tym tygodniu, a że w sumie miałam dosyć, no może nie po drodze, ale blisko, to udało mi się to załatwić. Zobaczcie, ja idę na wykład, a tutaj jaki przepiękny sklep Andziak z Twinkle Candle, no po prostu robi wrażenie na żywo te sanie, no kurde, mega ładnie to wygląda.
Kupiłam zapach do samochodu. W sumie nawet nie wiedziałam, że są już w sprzedaży. Wiem, że były w kalendarzu, ale w sumie nie spodziewałam się nawet, że tu dzisiaj trafię. Ja kilka świec od Andziaks mam, więc dzisiaj wychodzę tylko z zapachem do samochodu, ale mega fajnie pachnie, przepięknie, pierniczkowo. Wróciłam do domu i zrobiłam makaron. Taki kupiłam fajne, grube rurki w Biedronce i to jest makaron śmietanowo-pieczarkowy z parmezanem. Ja będę już kończyć tego vlogmasa. Jeszcze raz chciałam podziękować bardzo serdecznie firmie W B Choinki Warszawa za przepiękną choinkę, która przepięknie zdobi nasz salon. Z jutrzejszego dnia vloga nie będzie, bo muszę też się jutro pouczyć. Także do zobaczenia w kolejnym vlogmasie. Buziaki. Pa!